Cześć kochani, tutaj Kasia. Dzisiaj poruszymy temat wyjścia ze swojego, ze swojej strefy komfortu, ale także o nowych doświadczeniach na przykładzie tego, co niedawno mi się przytrafiło. Dosłownie kilka dni temu wróciłam ze swojej wycieczki do Anglii, gdzie odwiedzałam swoją krewną, która mieszkała z Anglikiem. No i nocowałam u niej. I o co chodzi z tym stre- strefą komfortu? Ja nie znam angielskiego. Ja z języka angielskiego znam tylko kilka naprawdę podstawowych słówek. Jak do mnie ktoś coś mówi po angielsku, to ja w głowie słyszę jakieś takie trajkotanie, trele morele. Kompletnie nie jestem w stanie się na tym skupić. Ja tak mam od zawsze. Dla mnie angielski to był zawsze czarna magia. I mieszkałam u mojej krewnej z tym Anglikiem. I wiecie, on, ten Anglik wiedział, że ja jestem Polką, że ja nie znam angielskiego. Moja, moja krewna robiła bar- bardziej z takiego tłumacza między nami. Ale to, co mnie trochę zabolało, znaczy zabolało, coś, co zauważyłam i trochę, wiecie, było mi szkoda, bo ja tam nie pojechałam sama, pojechałam z innymi osobami, które znają angielski. No i dopóki te osoby były u nas pod, pod jednym dachem, no to ten Anglik miał z kim rozmawiać, prawda? Ponieważ one, oni znali angielski, mogli z nim pogadać. Ten Anglik nie czuł się taki osamotniony trochę, prawda? No ale w momencie, jak oni wyjechali i zostałam tylko ja, moja krewna i ten Anglik, to on, wiecie, on mógł z moją krewną porozmawiać po angielsku, nie ma problemu, prawda? Też byliśmy w Anglii, więc w jego kraju ojczystym, prawda? A jednak miałam cały czas takie wrażenie, że w momencie, w którym ja na przykład z moją krewną rozmawiam, on się czuje taki osamotniony. Przynajmniej ja miałam takie wrażenie, że przez to, że ja jestem i ta krewna musi mówić do mnie po polsku i on nie rozumie, co ta krewna mówi i praktycznie, no, wiecie, nie może się nawet włączyć w rozmowę, jeżeli ta krewna nie, opowie, nie powie mu, nie wytłumaczy mu po angielsku, o czym ze mną rozmawia, a, te, a później nie przetłumaczy jego na przykład słów na, y, dla mnie, to kompletnie on nie wiedział, wiecie, o czym z nami rozmawiać. Y, gdy wieczorami robiliśmy sobie seans jakichś takich filmów komediowych i nie było możliwości włączenia angie- napisów po angielsku, to dla mnie też to było, wiecie, takie, kurczę, sprawiam problem, nie? Takie, kurde, Kaśka, przyjechałaś do kogoś i sprawiasz mu problem. Ja nawet pytałam mojej krewnej, żeby ona spytała tego Anglika, czy, że, czy on się nie czuje jakoś źle z tym, prawda? Ale ona powiedziała, że nie, że faktycznie jest on um, no nie jest dla niego komfortowa sytuacja, że praktycznie we własnym domu nie jest w stanie zrozumieć, co się mówi, ale rozumie, że jestem jej krewną, że dawno się nie widziałyśmy, że chciałam, chciałyśmy spędzić trochę czasu razem. A też rozumiem, że ja nie znam angielskiego, no bo to nie jest mój język ojczysty, a wiadomo, nie każdy z angielskiego musi być orłem. I mówi, że nie, że faktycznie trochę niekomfortowo się tam czuję, ale rozumie sytuację. Ale wiecie, ja to wiedziałam, ale w mojej głowie już było takie: Kaśka, ty sprawiasz problemy. Znowu to, że czegoś nie umiesz, powoduje, że ktoś czuje się niekomfortowo, że znowu jest coś nie tak, bo ty czegoś nie umiesz. Dlatego kiedyś ja już mówiłam, że samoakceptacja, rozwój, miłość do samego siebie to jest etap, to, to nie jest takie, wiecie, hop, siup, kocham siebie i już wszystko cacy. Nie, to jest coś, nad czym trzeba pracować. Trochę jak w związku, prawda? To nie jest tak, że poznasz, poznasz drugą e, osobę, będziesz ją kochał i, i, i ten związek się zawsze będzie utrzymywał. Nie, nad związkiem trzeba pracować. Podobnie nad związkiem ze samym sobą, czyli można, no to z samej akceptacji też trzeba pracować. I wiecie, ktoś może powiedzieć, no to naucz się angielskiego i następnym razem nie będziesz sprawiała problemów. I tak i nie, wiecie, ja mogę się nauczyć angielskiego, mogę na przykład nauczyć się słówek, ale z powodu pewnych chorób ja mam też trochę utrudnioną yy, tą, mam trochę utrudnioną yy, misję, że tak to ujmę. Ja mam obustronny niedosłuch czuciowo-nerwowy. I u mnie to działa bardzo często tak, że albo ja nie słyszę, że ktoś coś do mnie mówi, jeżeli naprawdę mówi cicho, albo ja nie rozumiem czasami, bo ktoś coś mówi, ale jakby u mnie jest, wiecie, zjadane y, początek y, słówka, końcówka słówka i wiecie, jak ktoś do mnie coś mówi po polsku, ja na przykład, nie wiem, utnie końcówkę słówka, ja jeszcze jestem w stanie się domyślić, co on powiedział. W języku angielskim, no tak to nie działa, nie? Pamiętam, że ten Anglik coś tam, wiecie, on próbował ze mną relację nawiązać, ale wiecie, mówił na zasadzie, wiedział, że nie jestem w stanie zrozumieć, jak on mówi pełne zdanie, więc było coś na zasadzie, że porozmawiywaliśmy się trochę jak takie, wiecie, kali jeść, kali pić, nie? On tak, wiadomo, jeszcze bardziej płynnie tym angielskim, ale wiedział, że ja nie za bardzo rozumiem, więc mówił jednocześnie na migi, pokazując, o co mu chodzi, nie? Też nie mówił nic takiego bardziej skomplikowanego, a ja mu e, odpowiadałam, ja już się nawet nie bawiłam, e, wiecie, w te d, is, do, e, czy jakiekolwiek inne łączniki między zdaniami, między słówkami, tylko po prostu, wiecie, mówiłam Na przykład I love, nie wiem, candy, nie? Albo coś takiego. Ja już się nawet nie bawiłam w to, żeby, nie wiem, myśleć, jakie to będą łączniki między tymi zdaniami i tak dalej, bo on wiedział, że on mniej więcej się orientował chyba, o co mi chodzi, wiecie. Kali jeść, kali pić. No. <laughs> Ale właśnie, wychodzenie ze swojej strefy komfortu. Ja dopiero jak pojechałam do Anglii, miałam takie poczucie, wiecie, miałam taki jakby test dla samej siebie. Test tego, żeby zobaczyć, jak ja się zachowam, jak mój organizm, jak cała moja osoba zachowa się w momencie, w którym będę w niekomfortowej dla siebie sytuacji. W momencie, w którym ja będę zdana, można powiedzieć, trochę na łaskę drugiej osoby, prawda? No, nie oszukujmy się, ja w Anglii sama bym nie przeżyła, albo musiałabym naprawdę, chociaż z drugiej strony miałabym wtedy bardzo mocną motywację, żeby jednak nauczyć się angielskiego, bo no, tego zależałoby moje przetrwanie, prawda, w, te, w tym kraju. Ale właśnie. I powiem wam, że jestem z siebie trochę dumna z tego, prawda, bo pomimo tego, że nie znałam angielskiego i na początku to jak Simon coś do mnie mówił, to yy, ja miałam takie, o Jezus Maria, nie, co, co on powiedział? Takie, wiecie, takie, o Jezu, o Jezu, da, o Jezu, o Jezu. A teraz? Znaczy teraz, a później po pewnym czasie już miałam takie, że próbowałam, wiecie, nie, że od razu lecieć do, do mojej krewnej i mówić, słuchaj, przetłumacz mi to i to, tylko jakby je, pytałam takie why albo excuse me, nie? Albo takie pokazywałam, że po prostu nie wiem, o co mi chodzi, nie? O co mu chodzi. I on wtedy próbował jakoś tak na migi, wiesz, po, wiecie, pokazywać y, też. Y, ale najczęściej się tylko pytał, Kasia, jest, Kasia, jest okej? Ja mówię, okej. No, e, więc wiecie, próbowałam. Ja jestem z siebie dumna, że próbowałam i to jest takie jest, nie takie nie umiałaś, ale dawałaś radę. Czasami jak na przykład nie wiedziałam, co mu odpowiedzieć, a miałam akurat internet, bo byłam w domu, czyli podłączenie do Wi-Fi, to próbowałam, wiecie, w translatorze sobie wygooglać, y, jakie dane słówko będzie po angielsku, prawda? I próbowałam już później y, sama tłuma- y, sobie, wiecie, przetłumaczyć, nie? Co chcę powiedzieć i wiadomo, ten translator też nie jakby w stu procentach, więc jakby nie chciałam całych zdań tam tłumaczyć, bo on też w stu procentach jakby tego nie pokazuje jakby poprawnie, bo on tłumaczy pojedyncze słówka, a nie tworzy od razu całe zdanie. Więc jakby tłumaczyłam jedno słówko i próbowałam to przeczytać, ewentualnie odwracałam ekran po prostu dla Anglika, pokazywałam, o co chodzi, nie?
Więc no tak, wyjście z takiej strefy, ze swojej strefy komfortu miałam, ale jestem dumna i poradziłam sobie, że sobie z tym poradziłam. Ale właśnie, dlaczego w ogóle poruszyłam ten temat? Ponieważ bardzo wiele osób sądzi, że pokochanie siebie to jest właśnie takie pstryk, kocham siebie. Nie wiem, pstryk, jestem pewna siebie. Nie. Może u kogoś to działa, ta pewność siebie, to kochanie siebie, ale nie u wszystkich jest to na pstryknięcie palca. Z tego, co zauważyłam na swoim przykładzie, ale też na przykładzie osób mnie otaczających, pewność siebie, akceptacja samego siebie, miłość do siebie to jest coś, co po pierwsze wynosimy z domu. To jest coś, co kształtuje się na przestrzeni lat, tak naprawdę. I wiecie, jest coś takiego, jest takie powiedzenie, że yy, nikt, jakby nikt ciebie nie pokocha, jeżeli ty nie pokochasz samego siebie. Ale według mnie to działa w obie strony, ponieważ w momencie, w którym spotkamy kogoś, kto jest mega pewny siebie, yy, widać, że, wiecie, nie takie przesadnie, że o, jestem zajebisty, jestem najlepszy, tylko takie na zasadzie jestem, jestem, jestem pewna tego, jaka jestem, jestem pewna siebie, jestem wartościową osobą, yy, walczę o swoje, to wtedy z taką osobą bardzo łatwo jest nawiązać relację, ponieważ no, wiecie, skoro ona jest taka pewna siebie, to znaczy, że naprawdę, wiecie, my mamy takie pomyśl- myślenie, że taka osoba na pewno jest tego warta, że to jest naprawdę super osoba, skoro ona jest aż tak pewna tego, jaka jest. Właśnie i wtedy jesteśmy łatwiej nawiązać tą relację, ale w drugiej stronie, czy nie czujemy się bardziej pewni siebie, jeżeli widzimy, że ktoś nas lubi, że y, mamy przyjaciół? Tak, to jest takie umocnienie tego, tak, jestem tego warta, gdybym nie była warta nic, to przecież nie, nie miałabym przyjaciół, nie miałabym osób, które widzą we mnie coś wartościowego, prawda? Właśnie dlatego to jest zamienne ze sobą i w momencie, w którym ja dorastałam, ja nie miałam tego. Ja nie miałam przyjaciół, którzy by mi pokazali, że jestem dużo warta. A skoro nie miałam przyjaciół, nie, nie było osób, które by, by mnie lubiły za to, jaka jestem, bo ja nie chciałam, by one mnie lubiły za to, jaka nie jestem, czyli żebym udawała kogoś, kim nie jestem, bo już kiedyś próbowałam i naprawdę źle się to skończyło. To wiecie, pomimo tego, że z jednej strony ja miałam w głowie takie, że okej, te osoby po prostu są takie, jakie są, no nie jestem w ich guście i tak dalej, to jednak cały czas miałam w głowie, że w takim razie ja jestem bezwartościowa. Bo skoro nikt nie widzi we mnie nic takiego wartego uwagi, wartego zainteresowania się, to może to oznacza, że ja nie mam nic takiego w sobie.
I wiecie, oczywiście ja nie mówię, że były osoby, że nie było osób, które chciały jakoś nawiązać ze mną relację, bo już teraz z perspektywy czasu widzę, że takie osoby były. Były osoby, które chciały nawiązać ze mną relację, ale to ja je odrzucałam. Odrzucałam je, ponieważ już przy-, byłam przyzwyczajona do tego, że nikt mnie nie lubi, yy, wszyscy się ze mną śmieją i w momencie, w którym ktoś chciał nawiązać ze mną relację, to ja z automatu już myśl, miałam takie wrażenie, że ta osoba nie, ona na pewno nie chce się ze mną zaprzyjaźnić, na pewno ta osoba chce po prostu albo mnie wyśmiać, albo upokorzyć i ja sama z siebie odtrącałam tę osobę. Czego naprawdę żałuję, to nie tak, że wiecie, że całe dzieciństwo ja byłam tą super grzeczną, mia-, bo miałam też swoje za uszami. Nie byłam całe dzieciństwo super grzeczna, y, y, taka, wiecie, niewinna ofiara i tak dalej, bo też mam, wiadomo, no każdy ma swoje za uszami, wszyscy byliśmy kiedyś dziećmi, prawda? Albo nadal nimi jesteśmy. Więc łatwiej jest nam akceptować siebie, kochać siebie, jeżeli otaczamy się w środowisku, które dobrze znamy, w którym dobrze się czujemy. W momencie, w którym wyjdziemy z tego środowiska, wyjdziemy do świata, który jest nam obcy, to jest taki test dla nas, żeby zobaczyć, jak my się zachowamy, co my zrobimy. Oczywiście ja nie mówię, żeby teraz nagminnie wychodzić z swojej strefy komfortu, bo to też nie jest dobre. Ja na przykład pomimo tego, że wyjechałam tam na urlop i naprawdę super się bawiłam, to jednak byłam, można powiedzieć, trochę zmęczona pod względem psychicznym właśnie tym, że dla mnie to było takie, wiecie, wejś-, wyjście ze swojego strefy komfortu, że pomimo tego, że ja tam byłam z osobą, która zna polski, przecież to moja krewna też jest Polką, więc rozmawiałyśmy po polsku i tak dalej, ale czułam takie, wiecie, że jestem od niej i od y, jej y, partnera zależna w tym kraju, że nie jestem niezależna, jestem zależna od kogoś w tym kraju. Przecież to oni y, tłumaczyli na przykład przy kasie, o co chodzi, y, to oni jakby przetłumaczali, y, jak byliśmy na przykład w muzeum, bo tak byliśmy w angielskim muzeum. O, sztos, naprawdę super muzeum. Muzeum Historii Naturalnej, z tego co pamiętam, ale mega. Nie to, co w Polsce. Ale wracam do tematu. To oni tłumaczyli nam. Ja już widziałam po y, mojej krewnej, że ona jest zmęczona już te, czasami trochę tym, że wszystko musi przetłumaczać. Jednak widziałam, że tłumaczy, bo wie, że no, ja inaczej nie zrozumiem, o co chodzi. Że mogę jakby próbować, wiecie, sama z siebie wy- przeczytać i ten, ale ja nic kompletnie nie zrozumiem. Dla mnie to jest język chiński praktycznie.
I pomimo tego, że się mega bawiłam, naprawdę to nie tak, że ja tam pojechałam i byłam jak, nie wiem, w jakimś tartaku czy coś. Mega się bawiłam, ale jednak jak wróciłam do swojego kraju, odetchnęłam, nie? Takie, okej, Kasia, jesteś na gruncie, w którym czujesz się bezpiecznie, czujesz się pewna siebie, jesteś niezależna. Okej, wróciłaś na dobry grunt. Ale jestem wdzięczna, naprawdę jestem wdzięczna za to, że było mi dane to przeżyć. I myślę, że takie wyjścia z swojej strefy komfortu powinniśmy stosować raz na jakiś czas. Nie po to, żeby się katować, ale właśnie po to, by zobaczyć, jak zareagujemy, żeby można powiedzieć trochę sprawdzić to, czy naprawdę ta, akceptujemy siebie i to, czy naprawdę nasza mm, więź z samym sobą jest tak silna, jak sądzimy. Ponieważ łatwo jest mieć silną więź ze samą sobą, łatwo jest mieć dobre zdanie o sobie, łatwo jest kochać siebie i akceptować w momencie, w którym środowisko jest dla nas sprzyjające. Ciężej jest w momencie, w którym musimy być zależni od kogoś, w momencie, w którym jesteśmy zdani na czyjąś łaskę bądź też niełaskę, w momencie, w którym całe otoczenie jest dla nas obce, prawda? To nie musi, wiecie, być koniecznie, nie wiem, podróż do nowego kraju, nie? Albo coś takiego. To może być równie dobrze, nie wiem, coś, co sprawia, nie wiem, coś, czego się boicie, yy, ponieważ paradoksalnie takie przeżycie podnosi naszą samoocenę bardzo często. Ja na przykład po tej podróży do Anglii jestem naprawdę... Moja samoocena może nie jest bardzo wysoka, ale wzrosła, bo myślę, pomimo tego, że było problemy, to dałam radę jakoś. Ale wiecie, ja nie pojechałam tam z nadzieją, że o, będę, nie wiem, będę sama y, wszystkie, y, wszystko, co się do mnie mówi, rozumieć. Nie, ja tam pojechałam, żeby wypocząć i ja nawet się nie nastawiałam na to, że ja będę rozumieć, co do mnie mówią po angielsku. Ja się bardziej nastawiłam na to, żeby zobaczyć, jak zareaguję w momencie, w którym właśnie będę zdana na czyjąś łaskę, w momencie, w którym to ja będę tą osobą, można powiedzieć trochę dzieckiem, prawda? Ponieważ dzieci bardzo często są zdane po prostu na rodziców. To rodzice muszą na przykład zabrać do lekarza, wytłumaczyć, o co chodzi i tak dalej. Można powiedzieć, że ja się trochę poczułam jak dziecko wtedy. Dziecko, które jest zdane na łaskę rodziców. Ale wróciłam naprawdę z dobrą samooceną, bo pomimo takich trudności nie podkopałam swojej pewności siebie. Lekko było, lekko była ona zachwiana, to, to na pewno, bardzo na pewno była ona mocno zachwiana, znaczy no, nawet mocno, tak. Ale właśnie o to chodzi. Zrobiłaś to, były trudności, pokonałaś te trudności.
I wyszłaś stamtąd jako osoba, która jest bogatsza o nowe doświadczenie. Następnym razem, jak możliwe, że następnym razem, jak pojadę do Anglii, będzie już trochę inaczej, już bardziej będę oswojona. Yy, może właśnie przed następnym wylotem będę też na przykład próbowała nauczyć się chociaż takich podstawowych słówek, które na przykład trzeba yy, znać yy, w Anglii. Więc naprawdę mega polecam wychodzenie z własnej strefy komfortu raz na jakiś czas. Ja nie mówię codziennie. Raz na jakiś czas. Aby zobaczyć, jak zareagujesz w momencie, w którym nie będziesz miała kontroli nad sytuacją. Nie będziesz miał kontroli nad sytuacją. Ponieważ to bardzo dużo mówi o tym, jak naprawdę jesteś. Bo w, w czasie, gdy jesteś w, w swojej strefie komfortu, w otoczeniu, które ci sprzyja, bardzo łatwo jest nakładać maski, yy, tuszować. Nawet bardzo łatwo jest okłamać samego siebie pod kątem tego, jaka jesteś, jaki jesteś. Dopiero gdy wyjdziesz z swojej strefy komfortu i będziesz musiał, musiał albo musiała żyć przez pewien czas w otoczeniu, które nie jest ci sprzyjające, wtedy maska opada. Wtedy ty nie skupiasz się na tym, żeby utrzymać swoją maskę, tylko na tym, żeby tam przeżyć, więc maska opada i pokazujesz wtedy to, co było zakryte, to, co ukrywałeś nawet przed samym sobą. I to jest wspaniałe, takie, wiecie, takie nowe doświadczenie, taka lekcja dla nas. Dlatego mówię, bardzo polecam wychodzenie z swojej strefy komfortu. To nie musi być podróż do nowego kraju. To może być zrobienie czegoś, czego na przykład się boisz. Oczywiście ja tu nie mówię skakać teraz z okna, ale na przykład skok na bungee. Uwierzcie mi, mega doświadczenie. Skoczyłam, Jezu, jak ja się bałam. Bo wiecie, to nie jest tak, że jak w, y, skaczesz na bungee, on jesteś przypięta pasami, tylko ja z nerwów nawet nie czułam na sobie tych pasów. Ja czułam się normalnie tak, jakby ktoś, wiecie, postawił mnie na platformę, platformę dał dziewięćdziesiąt metrów w górę i powiedział skacz. Nie? Takie jeju. Bo to, i wiecie, to paradoksalnie to nie jest tak, że możesz zamknąć oczy i sobie skoczyć, nie? Tylko to, ja zamknęłam oczy, ale właśnie to, że tam nie możesz po prostu sobie skoczyć na nogi, bo wtedy jak ci się szarpnie ta lina, to ci naprawdę może coś zrobić z kręgosłupem. Tam musisz bardziej coś takiego, że yy, wiecie, ja to coś czuję, ja to coś takiego ogarniam jak, wiecie, po całym dniu zmęczona praktycznie padasz na łóżko. Prawda? Nawet nie, że skaczesz na łóżko, że to padasz na twarz na łóżko. To czasami widać na przykład w filmach, nie? Jak ktoś pokazuje, jak jest mega zmęczony po całym dniu pracy i po prostu pada całym ciałem na łóżko. Wiecie, nie, że skacze na to łóżko, on pada na to łóżko i właśnie tak musiałam skoczyć na tej bungee, musiałam paść praktycznie w, w tą przepaść.
I uwierzcie mi, że ojeju, jakie to było doświadczenie, ale wyszłam taka szczęśliwa, taka pewna siebie, taka dumna z tego, co zrobiłam, bo wiedziałam, że po- przełamałam swój strach. Dlatego to jest moja lekcja dla Was na dziś. Próbujcie nowych rzeczy. Nawet jeżeli wydaje Wam się, że ta rzecz jest dla Was nie do zrobienia albo że yy, nie dacie rady, próbujcie. Jeżeli nie spróbujecie, w życiu się nie przekonacie. Nawet jeżeli za pierwszym spróbujecie i nie uda Wam się, to nie załamujcie się. Bo w pewnym czasie znowu spróbujcie i może tym razem będzie lepiej. To było ode mnie dzisiaj było na tyle. Do usłyszenia. Cześć!